Pewnego wakacyjnego dnia wraz z przyjaciółmi udałem się do opuszczonego ośrodka wypoczynkowego. Miejsce to było podróżą do przeszłości, pełne budynków, w zasadzie domków letniskowych z dawnych lat. No i nawet o dziwo też plac zabaw się tu znalazł. Ale najciekawszym obiektem i zarazem naszym głównym celem eksploracji był główny budynek przemysłowy. Ponoć ośrodek był do niedawna pod napięciem i chcieliśmy sprawdzić, czy jest to jeszcze aktualne i w jakim ogólnie jest stanie. Zatem zaczynajmy naszą przygodę i otwórzmy drzwi pierwszego domku. W jakim to stanie dobrym jest? No człowieku. Ale zapach takiego starego właśnie <laughs> domku typowo. Ile tu jest rzeczy, to jeszcze nie jest zamenelone przez złodziei, wandali, tylko że podłoga taka trochę, wiesz co, jest w takim stanie, że chyba by wolał nie chodzić obok siebie. Pierwszy domek zaliczony i na kolejnym zauważyliśmy bardzo nietypową rzecz, której dotąd nie spotkaliśmy na żadnym urbexie. Szanowny poszukiwaczu skarbów. A, czyli właściciel...
Śmieszne.
Czyli właściciel świadomy, że będą tu ludzie urbexować, ale nastawiony pozytywnie. Prosimy o przes- nieprzesuwanie samowolne mebli. Koszt uszkodzonej wykładziny wynosi trzysta złotych. Ło, tu jak się już zerwało, a tu od wilgoci naturalnej jakby rozpad, rozpad. Tutaj pustka, głównie dużo mebli.
To jest włącznik światła?
Tak.
Nie, dawno odcięte.
A więc jest to pierwsza oznaka, że może już nie być zasilania. Trzeci domek nie wyróżniał się nadzwyczajnie od poprzednich. Natomiast jak się okazało, czwarty był niedostępny. Chyba się otworzy, albo i nie otworzy, albo i otworzy, albo jednak nie otworzy. Czemu nie otworzy? Ty, ciekawostka. Jednakże wyróżniał się tylko tym, że był zamknięty. No i niestety szyba została już um, rozbita. Kolejne domki to jeden wielki wehikuł czasu do lat P R L-u. To właśnie w tamtym okresie ten ośrodek wypoczynkowy przeżywał czasy swojej świetności. W zasadzie domki zawartością się od siebie nie różniły, chociaż chwilka. Jeden domek nieco się różnił.
No kurwa. Mm.
Co?
Opakowanie ryb całe tam było.
To nawet tam nie wchodzę.
O zajebało, o Jezu.
A tutaj jest coś chyba... Co to jest? W sumie jeszcze nie będę. Łaźnie? Łazienki? Tak, prysznice tutaj były.
Ej, uważaj, ty, uważaj, bo prawie wpadłeś tam.
Ty kurde, bez kitu. Coś tu jest w ogóle? Ty nie mogę tego podnieść. To jest grube strasznie.
To jest po prostu jeszcze kana kanały jakieś. Pójdźmy w tamtym kierunku, bo tam jest budynek i jeszcze kolejny domek tam jest przy, przy bramie.
Uff, jak tu pachnie.
Śmierdzi.
Pa, śmieci tu wrzucają ludzie. Jezu, fu, nie wejdziesz tu. Tutaj już też są śmieci, ale mniej znacznie.
Wydaje mi się, że to mogą być po prostu domki dla pracowników.
Możliwe. No bo są one trochę się różnią w porównaniu tamtych yy, wypoczynkowych, drewnianych. Tu jest jakaś mata. No i są takie gumiaki typowo robocze. Myślę, Kasper. Czemu mnie zamknęli?
Myślę, że to masz rację, bo to są takie typowo gumi gumiaki robocze.
Damian, chodź tutaj zobacz, patrz na to drzewo.
Calculated. To musieli na bieżąco je szlifować, szlifować, korę wycinać.
To jest magazynek po prostu jakiś, zobacz.
A też, kurde, dziwnie śmierdzi strasznie. Tutaj jest wysypisko pościeli.
Coś fajnego?
Boiler tylko wyrzucony. Nie, wysypisko śmieci i stary chyba plakat bardzo z Pokemonami. Ten już się ucieszy, Pokemon usłyszał. Pokemon idzie do swoich. Też się kurde zamknę.
Otwórz to i będziesz miał mindfucka przez chwilę.
Dlaczego?
No dobra, zobaczcie.
Ale coś taki... No dobra. No to nie jest mindfuck, kurde, no lustro.
Ja otworzyłem, myślałem, że ktoś tam stoi.
<laughs> Przestraszył się swojego odbicia.
Tak.
Coś ciekawego było, czy nie?
Otwórz, zobacz, zobacz. Się boi. Jak kot, kurde, zobacz swoje odbicie. I tutaj ty, pierwsze chyba miejsce, gdzie nie zostało zrobiony bajzel. Mamy tutaj głównie literaturę, książek bardzo dużo. Jakieś tomiki, jakby to jest jakaś kolekcja chyba, patrz. Harley Quinn, romanse jakieś chyba. Jaka to jest data, bo to wygląda dość staro. A, tu jest, grudzień dziewięćdziesiąty siódmy. To są nowsze jakieś czas, czasopisma.
Mieliśmy już zmierzać do głównego budynku, ale w ostatniej chwili zauważyliśmy jeszcze jeden budynek na uboczu przy samej drodze, więc postanowiliśmy go zbadać i wynikła z tego dość ciekawa sytuacja.
Coś tutaj mamy innego? Uf. Tutaj bajzel.
Akurat w tym momencie ktoś przechodzi za ogrodzeniem obok, woleliśmy więc nie ryzykować i schować się.
O fu. To nie był dobry pomysł.
Ale niestety w środku nie było zbyt przyjemnie.
Wysypisko śmieci. Latarkę wyłącz. Czysto, bo już kurde tu nie jest czysto i śmierdzi. Kurwa, nie mogę, no żygam się jak to wejdę. Ble.
Dobra, zapal.
No kurna zgaś, sekundę później, kur... dobra, zapal. Nie, wyjdźmy, bo to za dużo śmier... za dużo smrodu.
A więc pora na główny cel naszej eksploracji. Kierujemy się właśnie do głównego budynku gospodarczego. I w międzyczasie, kiedy idziemy, zasubskrybuj kanał. Nic ciebie to nie kosztuje, będziesz na bieżąco z nowymi filmami, a zawsze później możesz zrezygnować.
Dziękuję, dziękuję. Jezu, jaki to jest dobry stan, w sensie wszystkie drzwi są normalnie zachowane. Uważajcie, bo to są takie automaty. O kurde, lebele, piwnica.
Tak?
No nie, ale boiler jaki po...
To, to jest do, do wodociągów raczej.
Wodociągi, no bo tu patrz jaki boiler jest ty.
O kurwa.
Tu jest rozdzielnia, ale... Jezu, weź to w nocy sobie wyobraź, jakby to brzmiało. No prądu to już nie podłączymy, nawet jeśli poprowadzony. Hmm. Jezu, ile tutaj rzeczy.
Mega, no nie?
Mnóstwo rozrzucanych rzeczy, jeden wielki bałagan. Jak to już ludzie zdewastowali, no bo właściciel sobie nie porozrzucał i nie zrobi takiego bajzlu, tylko no rabusie niestety.
Zatem, jak się okazuje, zasilania już tutaj nie ma, a my właśnie znajdujemy się w części, która wygląda na bar ze stołówką, myślę? Raczej tak, na pewno. I w zasadzie niczego tu nadzwyczajnego nie zauważyliśmy, także postanowiliśmy już udać się dalej, nie marnować tutaj czasu, więc kierujemy się do zaplecza personelu.
Tutaj mamy chyba zaplecze. Tak, kuchnia. Ja poważnie jestem wzbroniony. Myślę, że kuchnia będzie najciekawsza.
Z pajęczynami. Co my tu mamy? Tygodniowy harmonogram prac porządkowych, przedmiot sprzątania, czyli harmonogram sprzątania, ośrodek wypoczynkowy. Chyba muszę tę nazwę wyciąć, bo raczej może nieodpowiednie osoby tutaj nakierować. Aczkolwiek myślę, że to jest tak popularne miejsce, że to nie jest żaden problem, żeby znaleźć. Nie jest mega dawno opuszczone, ale czemu w takim stanie są już takie piece zniszczone? To wygląda bardziej, jakby eksplodował, szczerze. W ogóle tutaj mam wrażenie, że jest dość ciepło. Magazyn na warzywa, magazyn żywnościowy. Magazyny. Pusta. Co to? Lodówka stara? To wentylacja była. I okienko, ale to dokąd to okienko? Co to za okienko? Na, na dwór, tak jak myślałem. W jakim celu było pod kątem logistycznym poprowadzone do magazynu?
W zasadzie zaplecze składało się głównie z kuchni i magazynów i jeszcze jednym pomieszczeniem o nieokreślonym zastosowaniu. Więc tak naprawdę zbadaliśmy już wszystkie miejsca w tym budynku i całym obiekcie.
Także słuchajcie, tutaj kończymy dzisiejszą eksplorację. Jeżeli wam się filmik spodobał, to tradycyjnie subik i łapeczka w górę. No i widzimy się tutaj w poprzednim odcinku. Do zobaczenia tam, siemano.